Petunio.
To było świetne! Czas na kraftowanie!
Gliniany spaniel. Przygotuj farby akrylowe i cięty pędzelek, kulkę białej gliny, małe nożyczki, oczy do przyklejenia i klej winylowy.
Jestem gotowy. Sam! Sam! Jest! Sam! Sam! Jest!
Z glinianej kulki zrób gruby placek w kształcie prostokąta.
Winyl.
Glinę możesz kupić w sklepie plastycznym lub papierniczym. Ponacinaj ją nożyczkami. Patrz uważnie, gdzie powinny znajdować się nacięcia.
Uważaj.
Teraz usuń wycięte kawałki. To ciało spaniela. Z największej kwadratowej części uformuj głowę. Małe wałki po bokach będą nogami. Mały wałeczek z tyłu to ogon. Z dwóch małych kuleczek gliny zrób uszy.
Tak jak moje.
Mają kształt prostokątów z zaokrąglonymi bokami. Łapy spaniela natnij nożyczkami w taki sposób, by powstały pazurki. Teraz zmocz palce w wodzie i wygładź powierzchnię spaniela. Glina będzie wtedy mniej chropowata. Odczekaj 2 godziny.
Okej.
Twój spaniel jest już twardy. Czas go pomalować. Pamiętaj, że spaniele polskie są biało-brązowe. Różowym kolorem pomaluj nosek. Klejem winylowym przyklej oczy. Jeśli ulepisz kilka takich piesków, możesz zrobić dla nich ogród zestawem z niebieskiej folii, na przykład w pudełku po butach.
Trzy pieski! Co? Za szok!
Spaniele są przyjaciółmi dzieci. Prawie cały czas się bawią. Lubicie się bawić? Tak! Mama Malwa wie, że zabawa jest bardzo ważna. Kiedy się bawimy, uczymy się. Psy muszą mieć kości albo patyki do gryzienia. Myją sobie w ten sposób zęby. A wy myjecie zęby? Tak.
Kiedy szczeniaki się bawią, wyglądają czasami, jakby się gryzły. Ale to tylko zabawa. Siłują się i łapią się zębami w taki sposób, żeby nie zrobić nikomu krzywdy. Dzięki takim zabawom lepiej się poznają. Sprawdzają też, który z nich jest najsilniejszy. W dodatku zabawa sprawia, że coraz bardziej się lubią. My też lubimy się coraz bardziej, jeśli dobrze się razem bawimy. Chwila odpoczynku, a potem kopanie. Kopanie to prawdziwa frajda. Nie mają już siły, ale żaden nie chce zrezygnować z zabawy jako pierwszy. Odpocznijcie już, pieski.
Zagadki.
Czy spaniele umieją śpiewać?
Nie.
Grają na gitarze?
Nie.
A może są pływakami?